Dzień dobry. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, czym jest efektywna komunikacja. Efektywna komunikacja to jest przede wszystkim proces, w którym uczestniczymy przez całe nasze życie. I jeżeli zależy nam na tym, żeby efektywnie komunikować się z innymi ludźmi, to w miarę dojrzałości spostrzegamy, że trzeba o to umieć też dobrze zadbać i zwrócić uwagę na pewne aspekty komunikowania się. Czyli można się posługiwać też sprawnie różnymi technikami komunikacyjnymi, o których oczywiście usłyszycie w innych nagranych przez nas materiałach. Communicare z łaciny oznacza czynienie czegoś wspólnie, a więc efektywna komunikacja to jest ta komunikacja, która doprowadza do działania, a na końcu do założonych i uzgodnionych efektów. A więc w tej komunikacji trzeba zadbać o kilka rzeczy, między innymi o to, aby intencja nadawcy równała się na koniec interpretacji odbiorcy. Są przynajmniej dwie osoby w komunikacji, to już wiemy, ale oczywiście może też być komunikacja ja, grupa, albo grupa ja, w różne kierunki możemy się komunikować. Najważniejsze jest to, aby to, co ja mówię, było odpowiednio też zinterpretowane przez odbiorcę, więc muszę zadbać o cały ten proces. Bardzo ważne słowo w efektywnej komunikacji to jest dostosowanie. Należy dostosować różne aspekty komunikowania do odbiorcy. To może być nośnik, którego używamy w komunikacji. Ten nośnik powinien być dla odbiorcy zrozumiały, jasny, dostępny przede wszystkim. To może być język, którego używamy w komunikacji, a więc słowa, sformułowania, czy też całe frazy, które będą zrozumiałe dla odbiorcy. Już nie mówię o tym, że jeżeli chcę się porozumieć z kimś, kto używa języka polskiego, to używam języka polskiego, a jeżeli chcę rozmawiać z kimś, kto mówi w innym języku, to staram się używać tego języka tak, aby się do niego dostosować, choć komunikacja efektywna to zarówno komunikat werbalny, jak i niewerbalny. Dostosowanie proporcji pomiędzy gestami, słowami, tempem mówienia, natężeniem głosu, tak aby być usłyszanym. Dobra komunikacja jest wtedy, kiedy nasz odbiorca nas słyszy, a więc mówimy wyraźnie, czytelnie, tak aby nasz głos docierał do odbiorcy. Nie wystarczy być usłyszanym. W efektywnej komunikacji chodzi również o to, aby być zrozumianym, czyli używam właśnie odpowiednich technik, używam odpowiednich słów. Wreszcie, jeżeli już zostałam zrozumiana, no to byłoby bardzo dobrze, gdyby to, co mówię, zostało przez odbiorcę zaakceptowane.
Krótko mówiąc, żebyśmy po jakiejś wymianie zdań, opinii, pomysłów uzgodnili wspólną płaszczyznę, która jest akceptowalna zarówno dla mnie, jak i dla odbiorcy moich komunikatów. Dowodem na akceptację jest realizacja, a więc wykonanie pewnego uzgodnionego działania. Usłyszane, zrozumiane, zaakceptowane i zrealizowane. Proces komunikacji, który składa się z czynników werbalnych, niewerbalnych, wielu technik, o których mówimy do Was na naszych nagraniach, od intencji do interpretacji. To właśnie efektywna komunikacja i takiej właśnie komunikacji wszystkim Wam życzę. Dziękuję bardzo.